Cześć wszystkim, ja jestem Wallander, witam was w jedenastym filmiku z serii lecimy do sto piątego levela. Zaczynamy od wbicia szarży na G, jest to już nasz drugi skill, który dobiliśmy na G na tej wojce. Póki co nie będę go czytał na P, ponieważ kamienie są mi potrzebne na itemki i po prostu nie wyrobiłbym z dropieniem ich, żeby jeszcze tutaj skilla czytać. Oddawanie ostatniego certa. Certy bardzo ładnie wchodziły, nie wiem, spaliło gdzieś myślę około piętnastu, a trzydzieści weszło, tak więc bardzo szybko je oddaliśmy. No i tak, biolog oczywiście potrzebuje kamienia duszy, tym razem tyguisa, który musimy wydropić z tych ogrów w krainie gigantów. Siedziałem tutaj około trzydziestu minut i w końcu wyleciał ten kamień. Nie wiem, czy rękawica zwiększa szanse na jego drop, ale oczywiście nie zaszkodzi ubrać. No i tak, z kamieniem wracamy oczywiście do biologa. Biolog coś tam nam powie i każe nam jechać do jego ucznia chyba. Otrzymujemy za tą misję dziesięć procent obrażeń oraz sześć szybkości ataku. Dzięki czemu teraz mamy full szybkość bicia, jeżeli odpalimy berka i mamy trutę ubraną. No, ze szkatułki wyleciały dłonie przebicia pięć sztuk, tak więc nie wiem, czy dobrze, raczej słabo, bo tam najbardziej liczę na P D K na trzy godziny tego ściąganego. No i tak, kolejna mi-, kolejną misją biologa jest, y, są raczej y, czerwone konary, czy jakoś tak. Y, dropią one w czerwonym lesie i trzeba ich oddać czterdzieści. Y, te konary bardzo łatwo y, można kupić za bardzo niską cenę, ale y, to była, nie wiem, gdzieś trzecia albo czwarta w nocy, tak więc musiałem sobie pojechać dropnąć. Y, przy okazji spotkałem metkę dziewięć zero. No i pomyślałem, że pokażę wam teraz, jakie ta wojka wyciąga hity z petem i po ukończonych certach. Hity są po trzy K, tak samo, takie same hity wyciąga na metkach dziewięćdziesiąty piąty, setny i sto piąty. Z tym, że na metkach sto piąty jeszcze tam czasami spada na dwa tysiące dziewięćset. Mamy full szybkość bicia, dzięki czemu no, ta wojka teraz jest bardzo dobrym dropkiem na metiny. Siedziałem sobie ostatnio bardzo dużo na tych nowych mapkach. Wydropiłem naprawdę masę pedeków, masę kamieni duchowych. Dropiłem sobie pelerynki, które mi posłużą do podekspiania postaci do sześćdziesiątego levela. No wiadomo, dla swoich egzorcyzmu i rad pustelnika. Konarki, nie wiem, tak słabo lecą raczej, ale musiałem sobie parę dropnąć, bo nie miałem od kogo kupić w nocy po prostu.
Ubijanie metka dziewięćdziesiąty level zajmuje nam około mm, jedną aurę, czyli około dziewięćdziesiąt sekund, więc myślę, że nie jest tak źle bez buffa. Truta jest też taka, nie wiem, średnia można powiedzieć, bo mm, może kiedyś znajdziemy jakąś trzydzieści pięć plus średnia, albo może nawet czterdzieści, no zobaczymy. Po połączeniu serwerów będziemy szukać jakieś czterdzieści plus, tylko trzeba by, trzeba by było sporo dopłacić lub <clears throat> nie wiem, po prostu dać jakiś item jeszcze. Chyba żebyśmy kupili po prostu za kamienie duchowe, ale no jeszcze się zobaczy. No i tak dropnąłem sobie tam parę konarków, żeby mieć na parę dni. Poszukam, kiedyś tam kupię, nie wiem, z jakieś sto. One naprawdę nie są drogie, tak myślę, że kamyka trzeba zapłacić za sto konarków. No i tak, może pamiętacie, kiedyś próbowałem ubić tego bossa, on się nazywa Agres, działa na niego bonus na orki. No i tak po prostu przy samej końcówce on zwiększa swoją odporność, tak nie wiem, dwukrotnie, po prostu bijemy mu dwa razy mniej. No i przez to nie mogłem go ubić, a teraz po ukończeniu certów już go mogę sobie bez problemu ubijać naprawdę. Zajmuje mi to tak gdzieś półtorej, nie no, niecałe dwie aury myślę tam z wybiciem tego spota na początku i tak dalej. Jest z niego bardzo mm, fajny drop, bardzo często kamienie duchowe z niego lecą. Jak sobie ich ubiłem chyba dwadzieścia, dwadzieścia cztery, to miałem trzy kamyki z tego, tak więc no bardzo ładnie lecą. Dodatkowo otrzymuję bardzo dużo ulepszaczy i skrzynię mroku, z której jest taki w miarę ciekawy drop, ale często wylatują śmieci, no i jak widzicie jakaś tam branza z U S plus sześć. Tutaj kolejny agres. Oczywiście kolejne ulepszacze, tutaj jeszcze jakieś pedeki, skrzynia mroku. No i ze skrzyni mroku magiczny hełm, to jest ten dla Surki na osiemdziesiąty level. Kolejny agres. Nagrałem wam tam cztery dropy chyba. Pomyślałem, że nagram wam, żebyście sobie zobaczyli, jaki mniej więcej drop jest z tego. No i tak, tutaj skrzynia mroku kolejna, ze skrzyni mroku potki, <laughs> tak więc bardzo świetny drop. No niestety tam chyba lecą z niego, z tej, z tej szkaty te nowe itemki, ale musiałbym teraz na wiki zobaczyć szybko, ale nie chcę wam tutaj za bardzo klikać. No i kolejna skrzynia, już ostatnia, mm, ekstazyjny wachlarz, to ten na siedemdziesiąty level, tak więc no bardzo słabo. No i tak, przechodzimy do wbijania trzystronnego na G. Spaliło mi ostatnie trzystronne i już pomyślałem, że sobie czytnę z tym zwojem Egzo i Radą. Zwoje Egzo i Rady oczywiście są z misji, z tych podekspianych postaci, żeby mi tutaj ktoś nie wypisywał, że wydaje na item shop. No i tak, trzystronne na G troszkę lepiej wygląda, jest takie, nie wiem, większe można powiedzieć.
Będziemy je dobijać na P, ponieważ to jest bardzo dobry skill do P V P. No i tak, tutaj mal-, macie malutką cenzurę na skille, ponieważ nie chcę, aby ktoś wiedział wcześniej, jakie skille wbiłem na Wallanderze. Kupiłem sobie tutaj taką stalkę. Ona jest taka, no, pokażę wam ją później pod koniec filmiku, jeszcze dokładnie opowiem coś o niej. Troszkę na nim zbierałem. W ogóle jak dropiłem na tych nowych mapkach, to bardzo dużo kasy uzbierałem. Troszkę pedeków sprzedawałem, oczywiście kamienie duchowe, dużo bodzi i no, pokupiłem troszkę itemków. Znaczy no jednego itemka, tutaj skrzynię szczeniaka sobie kupuję. Z nich leci ta pieczęć Khana albo Boczusia. No i po prostu kupiłem sobie na zapas, ponieważ parę dni temu był event z tymi skrzyniami i były w dość no, niskiej cenie, chociaż kupiłem je, no tak nie wiem, w miarę drogo. No ale tam zostawię sobie ich pięć, może wyleci z nich pieczęć, no zobaczymy. Wybrałem się do groty, poekspić troszeczkę, tak chciałem wam po prostu coś dograć do tego filmiku, żeby nie było tam, że w ogóle nie ekspię tą wojką. Tutaj pokażę wam drop, oczywiście to zatrute, pudełeczka. Nie będę wam mówił, czy coś ciekawego poleciało. Po daniu certów, jak sobie biorę nawet bardzo dużego spota tych zinów, to wiadomo, wszystkie, gdy podlatują, wszystkie od razu są omdlone. Mamy bardzo duże hity na nich, tak z ziemi na żołnierzach mamy po dwa i pół ka bez kryta. No i dzięki czemu bardzo dobrze absorbacja do P Z działa, tak więc czasami mogłem brać naprawdę duże spoty, a jak jeszcze sobie podleciałem z takim dużym spotem do rogu komnaty, to tak podlat-, podlatywały do mnie żołnierze i zaraz się mistyki ustawiały w, tę, w tą ćwiartkę koła takiego okręgu i podlatywałem do mistyków i wszystko naraz jak wybijałem, to naprawdę miałem full H P i no moby bardzo szybko padały. Zastanawiałem się, czy nie, czy nie pójść czasem na jakiś większy spot, nie wiem, no, może nawet maxi maxi, tylko nie wiem, czy tam za dużo grupek by nie było. Może spróbujemy następnym razem na komendantach już, bo Wojka jest w miarę wykokszona, tylko jeszcze tą tarczę z N N O i blokiem by pasowało kupić. Nawet N N O i dziesięć bloka to by nam już dużo dało. Jak biłem sobie komendanty, to bardzo szybko padają, tak więc no, spróbujemy następnym razem expi-, poekspić na tych komendantach. No i tak, tutaj dobijanie dziewięćdziesiątego czwartego levela. Za komnatę leciało mi tak gdzieś yy, od piętnastu do dwudziestu setnych procenta z dwoma P D K-ami oraz jednym z item shopu. Yy, Oczywiście P D K yy, kupiony na jeden dzień, ten taki z pudełeczka. Smoczych mi zostało jeszcze z pięćdziesiąt, coś koło pięćdziesięciu z tych kuponów. Wydałem ponad dziewięćdziesiąt smoczych na miotełki do wyczyszczenia łuku dla ninja, ale no niestety nie, nie wszedł mi tam K D Woja plus cztery, tak więc no straciłem bardzo dużo smoczych i mam nadzieję, że niedługo będzie jakiś event z kuponami, żeby troszkę tych smoczych sobie nabić i żeby mieć no w ogóle na te pedeki do expa, bo bez pedeków naprawdę bardzo ciężko się tutaj expi. No i tak zeszło mi to wbijanie gdzieś około dwunastu godzin, czternastu, wbicie dziewięćdziesiąt procent, tak więc nie wiem, czy źle, czy dobrze. Miałem oczywiście trochę małży, postanowiłem je otworzyć. No zobaczycie zaraz, co się, czy coś wyleciało. Myślę, że coś jeszcze dla was dogram za chwilę i no myślę, że to będzie już materiał na żywo, tak więc yy, zapraszam na dalszą część filmiku. Yy, dobrze, pojedziemy sobie yy, ubić takiego bossa, to on się nazywa chyba Król Hrabia, coś takiego. Czy tam Lemur Hrabia, nie mam pojęcia. Yy, No i tak, wziąłem sobie ze sobą tutaj dwie zbrojki. Jedna to jest ta stalka, którą kupiłem jakiś czas temu, widzieliście wcześniej na filmiku. No i tak, ta stalka ma dziesięć na dwurękę, dwa K H P, dziesięć na miecze i wbudowany, wbudowaną odporność na magię. Ma tu jeszcze jakieś strzały i ogień, z tym, że nie wiem, czy ogień działa na jakiekolwiek skille u jakiejkolwiek postaci. Może został odblokowany, nie wiem, nie mam pojęcia. I tak, kupiłem tą zbrojkę, ponieważ ma, do, ma dodatkową magię. Ta zbrojka lwia ma wszystkie A B S-y łącznie ze sztyletami, ale no nie ma tej magii i gdybym ulepszył sobie tą stalkę, to yy, zamiast, mógłbym jej używać zamiast tamtej śmiertelki, która ma piętnaście na magię i dwa K H P. Yy, no i ta jeszcze ma dodatkowo, wiadomo, inne A B S-y, tak więc taka, takie dwie wojenne zbrojki bym miał. Yy, tą bym ubierał, gdyby było więcej na przykład surek, a tą gdyby więcej było ninja daggerów, czy tam daggerów, nie wiem jak to się czyta. No i tak, co do łączenia. Łączenie serwerów zostało przeniesione na dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego października. Jest to troszkę śmieszne, że przez, przez to, że jedna osoba z tej firmy czy tam z teamu zachorowała, muszą przenieść całe łączenie. No to naprawdę, tutaj Metin jest jakiś. To jest troszkę, no nie wiem, śmieszne, chyba że to jest naprawdę jakaś bardzo ważna osoba, która tym wszystkim tam obraca i wow, kolejny bosik, ale nie, nie chodzi nam o tego, my chcemy Lemura hrabiego, czy jakoś tak. O, tutaj jest, dobra. No i tak, gdzie go sobie weźmiemy? Mm. Ubijamy sobie T T najpierw, może jego obstawę ubijamy.
Kiedyś byłem tutaj go ubić, ale on tak samo na końcówce zwiększa swoją odporność. Jak te, no chyba większość bossów tutaj tak w taki sposób sobie zwiększa tą odporność. No i po prostu nie byłem w stanie go ubić i dodatkowo jeszcze bardzo dużo bije pod koniec, tak więc ciężko jest przy nim ustać. Nie wiem, jak to zrobimy. Czy mu się ta obstawa respi, czy nie? Mam nadzieję, że ci magowie mu się nie respią, bo one, one biją z dystansu i jednak to troszkę by nam przeszkadzało. Uuu, H P nam nawet stoi nieźle. Y, tutaj działa chyba bonus na diabły, a na diabły mamy najwięcej w ekwipunku, tak więc dobrze. Kurde, skąd się respią te lemury magii? Musimy go zblokować sobie. Nie wiem, czy tutaj się oprzemy, pójdziemy sobie tam, bo tutaj coś jest takiego bardziej... Mm, łatwiej tu go będzie oprzeć chyba. No i tak, zostanie połączone, wszystkie serwery zostaną połączone poza Solarem, będzie sześć serwerów w połączeniu. Mój serwer zostanie połączony z serwerami od S dziewięć do S czternaście, tak więc no, mam nadzieję, że pozna się mm, nowych znajomych, oby nie wrogów. Może do jakiejś gildii dojdziemy, jeszcze nie mam pojęcia. Bo zawsze tak, nie wiem, raczej tylko w swojej siedziałem i do żadnej gildii nie dochodziłem takiej bardziej, bardziej koksiarskiej. No, po połączeniu będzie dużo więcej osób. Już teraz widzę, że na przykład w Shinso pojawiają się takie osoby, które nie grały naprawdę, nie wiem, rok, no może nawet dwa, dwa lata. Po prostu czekały na łączenie i teraz przyszły, jak to łączenie ma się odbyć, tak więc no spoko, że ludzie wracają. Na nowym serwie oczywiście będzie ciężko mm, o zarobek. Jedyny chyba taki najbardziej, najlepszy zarobek to będą mapki po prostu na siódmym piętrze w D T, ponieważ znaleźć metiny na zwykłych mapkach będzie raczej ciężko. Ten boss nawet ładnie idzie. Przy końcówce on zaraz, o, już zwiększył odporność. I on, nie wiem, bije takie kryty duże, tak więc musimy uważać. Jakby co to, nie wiem, uciekniemy czy coś. O, widzicie, już pół H P. Dobra. No i tak. Zobaczymy, jak będzie w połączeniu. Mam nadzieję, że mm, będą takie pełne miasta jak kiedyś, że się wchodziło do Shinso, wtedy jeszcze wiadomo, komputery takie niezbyt dobre były i yy, po prostu jak się wchodziło do miasta, to były masakryczne lagi, ale ładny drop, bardzo dużo z niego leci.
No po prostu bardzo dużo osób było, nie trzeba było, nie wiem, spamować na czacie, że coś y, kupimy, bo po prostu wszystko można było znaleźć w mieście u siebie. Nie trzeba będzie jeździć po Gino, yy, znaczy do Gino, żeby kupić jakieś, yy, nie wiem, księgi nam potrzebne, czy jakieś inne itemki. Te ulepszacze sobie zbieram, bo nie wiem, jakie, on, jakie się przydają, tego coś nie mogę podnieść. O, jest, dobra. A tam to już nie mogę chyba wejść nawet. Dobra. Mm. Nie wiem, te bossy sobie będę też wybijał, tak samo te R G S-y, ponieważ y, mają wysoki level i mam dużą szansę na kamyka z nich. I na przykład jak zbijanie metka sto pięć mi schodzi tak na trzy, nawet sześć aur, to te bossy wybijam sobie na dwie aury i mam taką samą szansę na kamyka. Dodatkowo lecą jeszcze pelerynki, pedeki, te wszystkie te itemki, co z tych metinów. Dobrze, chyba wszystko wam powiedziałem. Troszkę długo nie było odcinka, czy tam filmiku z tej serii Lecimy do sto piątego. Tutaj co to jest takie duże? Myślałem, że tam stalka leży na górze, a to z ziemi nam tutaj pokazało. No troszkę nie było, bo troszeczkę mi zajmuje zebranie materiału. Mamy tutaj te misje nowe, co dodali w którymś filmiku, znaczy chyba w następnym odcinku już te misje sobie porobimy. Tylko myślę, w jaki sposób je nagrywać, tak żeby ich bardzo dużo w jednym filmiku zmieścić i żeby nie były nudne. Po prostu myślę, że będę tak nagrywał, że mm, podchodzimy do N P C-ta, odbieramy misję i spotykamy się z wami przy końcówce robienia misji, na przykład przy, przy ubijaniu przy końcówce jakiegoś bossa, metina, czy tam jak mam gdzieś to jechać. No i później odbieranie nagrody i tyle. I tak każda misja po tam parędziesiąt sekund i myślę, że spoko się wam takie coś będzie oglądało. Tych misji jest tam naprawdę sporo, bo jak patrzyłem na tą listę na Wikipedii, to tam jest tego naprawdę bardzo dużo. Są z niektórych fajne nagrody, ponieważ lecą tam dwie białe perły z jednej, pięć zwojów egzorcyzmu z jakiejś jeszcze. Tak więc no przydadzą się te niektóre nagrody i oczywiście exp y, jakiś tam leci. Na tych początkowych misjach mało expa leci, ale później już tak po dwadzieścia trzydzieści milionów, tak więc no myślę, że tak jeden level na przykład teraz, gdybyśmy te wszystkie misje zrobili, to by się może udało jeden level dobić. Dobrze, chyba wszystko wam powiedziałem. Możliwe, że do łączenia już się nie pojawi żaden filmik na moim kanale, ponieważ będę chciał troszeczkę pozarabiać, ponieważ no <laughs> wiadomo, po łączeniu będzie ciężko o zarobek. Podropi, podropię sobie świadectwa tych wierzchowców, rękawic sobie dużo nadrobię, tak z dwa ekwipunki, żebym miał zapas spory.
No i co, no przygotuję się ogólnie do łączenia. A i taka mała rada jeszcze. Pamiętajcie, żeby po łączeniu czasem się nie logować od razu do gry. Tylko najpierw musicie wejść na stronkę Metina i przydzielić postacie. Ponieważ jak macie więcej postaci na tych serwerach niż cztery, to będzie wam, to po zalogowaniu do gry samo wam wylosuje cztery postacie z tych wszystkich serwerów i możecie stracić na przykład swoją główną postać, tak więc pamiętajcie, żeby najpierw na stronkę wbić i przydzielić postacie, żebyście się czasem nie logowali do gry. Być może jeszcze zrobię jakiś poradnik o tym łączeniu, znaczy no, taki króciutki, jak tam sobie poradzić z tymi tymi, chociaż nie wiem, czy jest sens. Jakiś cieniutki mostek, fajny by był taki. Nie wiem, czy będę w stanie coś takiego zrobić, bo no, ta rada, którą wam przed chwilą dałem, jest chyba najważniejsza, zresztą myślę, że sobie poradzicie. Polecam wam poczytać tego <laughs> faka, który jest tam, który został dodany przez Arta, dokładnie tam jest wszystko wyjaśnione. Na Wikipedii został dodany taki króciutki poradniczek na temat tego łączenia, w jaki sposób to będzie wyglądało to przydzielanie postaci. Też sobie możecie zobaczyć. Być może podam linka w opisie, jak to znajdę. No i co, chyba wszystko w tym filmiku. Nie wiem, ta końcówka była troszeczkę nudna, ale chciałem wam podać troszkę informacji. Tak więc co, widzimy się przy łączeniu, mam nadzieję, że się spotkamy na, serwer na serwerze. Ja będę na serwerze Diumar. Ciekawe, ile osób z was tam również zagra na tym serwerze lub no, po prostu zostanie połączonych z tym serwerem. W ten serwer znaczy. Tak więc co, chyba wszystko wam powiedziałem. Ja się z wami żegnam, także dzięki, cześć i na razie.